Dzień dobry, z tej strony Marcin Nowak z visix. W poprzednim tygodniu byłem u jednego ze swoich klientów, producenta takich standów, wystawek reklamowych. Są to generalnie takie produkty, które składają się z jakiegoś korpusu, tak, podstawy, z półek. I zauważyłem, że klient do zlecenia wprowadza wszystkie te pozycje osobno, jako osobne produkty. Generalnie można, można tak robić, natomiast pojawia się problem taki później, że trzeba kontrolować, co w danym momencie może już finalnie wejść do produkcji, tak? No bo nie możemy jakby zacząć montażu gotowego, gotowego standu, zanim nie są gotowe półki, tak? Te, ten korpus, wszystko, te wszystkie formatki nie są, nie są pocięte. Ta sama sytuacja występuje na przykład w branży meblowej i generalnie w każdej branży, gdzie składamy jakieś bardziej złożone elementy, maszyny, jakieś urządzenia. Pokażę Ci dzisiaj, jak w Factory Plus można w łatwy sposób zorganizować takie drzewko produktu, dodać je do zlecenia, którego przepływ pracy jest kontrolowany przez, przez program. No dobrze, czyli mam taką sytuację, że w katalogu produktów dodałem sobie nasz, nasz stojak. Nasz stojak składa się z półki w liczbie sześciu sztuk. Półki składają się z kolei z formatek i tutaj mamy jeszcze jako osobny podelement podstawę, tak? Czyli tu jest poziom pierwszy, półka i podstawa to jest poziom drugi, formatka to jest poziom trzeci. Mamy tak zbudowane drzewko produktu. Oczywiście tutaj sobie przygotowałem jakieś przykładowe marszruty. I teraz jak dodajemy sobie takie coś do zlecenia, no to nie musimy dodawać po kolei tych wszystkich podelementów. Jedyne co, to wybieramy sobie ten stojak jako produkt główny, tak? Dodajemy do zlecenia. Wybieramy jakiś tam numer zlecenia, wybieramy firmę klienta, no i powiedzmy dwa takie stojaki chcemy, chcemy produkować. Klikamy sobie zapisz, tak, i nasze zlecenie pojawia się w systemie. Tu jest nasze zlecenie. Po numerze wyszukujemy sobie w planie produkcji. Tak, no i widzimy, że te podelementy, które jakby mają gotowość do pracy już w, w tym momencie, tak, czyli formatki są na najniższym poziomie, ale również podstawa jest niezależna, nie ma jakby żadnych zależności, może, mogą zostać jakby uruchomione do produkcji na operacji cięcia. Tak. W panelu pracownika standardowo te pozycje nam się oczywiście tutaj pojawiają, tak. Mamy tutaj mamy formatki, mamy, mamy podstawę i też widzimy, że ilości sztuk zostały wymnożone. Tak? Mamy tutaj dwanaście sztuk, podstawy mamy dwie, ponieważ mamy dwa stojaki, więc te ilości są, są wymnożone. Więc teraz, żeby tutaj prościej to przedstawić, pokażę, jak wygląda przepływ pracy. Realizujemy podstawę na maszynie cięcie, przechodzimy do maszyny frezowanie, to samo robimy z formatkami, tak? Tutaj jest tylko jedna operacja cięcia i widzimy formatki nam całkowicie ta pozycja zniknęła z planu produkcji. Tam była tylko jedna operacja cięcia. Natomiast w momencie, kiedy formatki są gotowe, pojawia nam się do wykonania półka. Tak? Mamy dwanaście półek do wykonania, było sześć półek na jeden stand, na jeden stojak. W tym momencie mamy do wykonania dwanaście półek. W momencie, kiedy wykonamy zarówno półki, jak i podstawę, to w planie produkcji. A jeszcze mamy jedną operację tutaj do wykonania. Operacja lakierowania dla półki. Musimy tę operację zakończyć i dopiero wtedy system wyzwoli nam do, do, do produkcji tutaj ten nasz gotowy stojak na maszynie montaż, tak? Czyli system kontroluje gotowość wszystkich podelementów koniecznych do wykonania finalnego produktu, który sprzedajemy klientowi, tak? W momencie, kiedy stojak na montaż zostanie wykonany, tu jeszcze chyba jest operacja pakowania, tak, przewidziana. Po pakowaniu znika nam tu z planu produkcji i w zleceniach produkcyjnych widzimy gotowe, zrealizowane zlecenie na nasz stojak. No i to wszystko na dzisiaj. Jeżeli zarządzasz produkcją w jakiejś branży, gdzie występują złożone produkty, tak jak pokazałem to na dzisiejszym nagraniu, kliknij w link poniżej nagrania. Nasz zespół umówi się z Tobą i wspomoże Cię w ogarnięciu planowania i rozliczania produkcji w Twojej firmie. Pozdrawiam.